Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Sonic Generations. I dziś zaczynamy przechodzić drugą planszę w drugim świecie. No to zaczynamy. I jest to plansza pochodząca z Sonic Adventure 2 i nazywa się City Escape. I już wam mówię, że jest to... Ja tą planszę akurat lubię, a trochę tak pół na pół ją lubię. I zaraz się dowiecie dlaczego. Jak widać, widać ładne rozpoczęcie, wszystko ładnie idzie. Sonic się suwa po jakimś tam dachu. I oczywiście pojawia się bardzo słynny bonus z Sonic Adventure 2. Czyli oczywiście w City Escape goni nas wielka ciężarówka. <clears throat> I teraz właśnie zawalamy sobie z klasyczną stroną, przepraszam, nie mogłem się wysłowić. Właśnie. I oczywiście jakieś tam roboty latają, ciężarówka wszystkich straszy oczywiście. <clears throat> I tu zalecam poczekać, gdyż możecie bardzo łatwo skopać zdobycie pierścienia. Możecie trochę za bardzo nie dolecieć. I uwaga, i zdobyłem pierścień. I z tym pierścieniem właśnie, i tutaj. I droga do następnych pierścieni. Popatrzcie jaka. Co wskoczyć na górę, wziąć deskorolkę, skoczyć i jest git. Widać też ładnie Sonic sobie leci na deskorolce. Na dash ringi skoczył, zerwał pierścień. I tutaj patrzcie. I tutaj zalecam wam przeczekać trochę. Gdyż gdyby musicie skoczyć w takim momencie, że wtedy, gdy jesteście już na tej rampie, to wtedy użyć przycisk, wtedy należy wcisnąć przycisk skoku i nie warto wciskać go od razu, gdyż wtedy możecie bardzo łatwo skopać. Możecie wtedy za nisko polecieć. Sam już tak tego doświadczałem, więc wiem, o co chodzi mniej więcej w tej gierce. Oczywiście tu na dół trzeba zlecieć. I zaraz będzie koniec etapu. I oczywiście zniszczymy sobie tą ciężaróweczkę, która nas tak wkurza i goni po całym mieście. O, i zniszczyła się. Zgiń dziadzie jeden. I ocenka końcowa na poziomie. Ranga S, kolejna. No to zaczynamy znowu nowszą stroną. Tylko niech najpierw nam się właśnie ta plansza odblokuje. Tak.
I zdobyliśmy zdolność Mistrz Deskorolki. No to lecimy z nowszą stroną tego oto etapu. I zaczynamy. <clears throat> No i teraz pokażę wam problem jedynie w tej planszy, gdyż właśnie czerwone pierścienie. Tutaj jest trochę problem ze zdobyciem właśnie tych z tymi pierścionkami. I naprawdę. I tutaj w tej nowszej stronie pierścień jest schowany tak, że trzeba milion razy próbować, żeby zdobyć za którymś tam razem ten pierścień. Trzeba mnóstwo razy próbować. On jest umieszczony tak, że chyba nikt nie umiał go zdobyć i on trochę zaczął mnie już wnerwiać, ale no już jakoś tam nerwy mi przeszły i pozytywnie się nastawiałem do tej gierki. Tutaj nie skoczyłem na pierścienie, normalnie, głupek ze mnie. Oj, tutaj się lekko zgubiłem normalnie. Popatrzcie. I na drzewa. Drzewowy Sonic. <laughs> Oj, tutaj jak od razu lecicie na ten dźwięk, to od razu użyjcie tego fajnego ruchu, no, który się nazywa Power Stomp. Wtedy macie większą szansę na zdobycie czerwonego pierścienia. I gdy ten dźwig przyleci, to wtedy od razu na niego skaczcie. Tutaj czerwony pierścień był. Potem skoczyć na przeszkody. A właśnie, miałem coś jeszcze powiedzieć. Bo w poprzednim odcinku mówiłem, że Sonic Adventure DX Director's Cut to była nazwa na właśnie na Dreamcasta właśnie, Dreamcasta. I to była też gierka wydana na PC w 2004 roku i Director's Cut to nazywało się na GameCubie, a DX, Sonic Adventure DX nazywał się po prostu na właśnie Dreamcastie i troszkę się pomyliłem, przepraszam, bo tak czasem mam, bo kiedy nawet komentuję <clears throat> po nagraniu, to mam normalnie stresa jakiegoś, nie wiem czemu. No ale teraz wam oznajmiłem i już więcej błędów takich nie będzie. I bardzo was za to przepraszam. Wow, kurde, tym razem ta ciężarówka ma piły! Kurde, trzeba uciekać. Niedobrze. Opatrzcie, to jest element epickości tej gierki. Yeah, bieg po ścianie. Razem z ciężarówką. I bum, i bum, i bum, i bum, i bum. I wybuchło sobie to ustrojstwo.
I zaliczyliśmy dwa akty. Czy mi się zdaje, czy bardzo szybko przechodzę te plansze? Faktycznie, bardzo szybko jakoś przechodzę te plansze. Nie wiem czemu. I kogo uwolnimy z tego białego więzienia?
Thanks, Big Blue. That's the first time I've ever been stolen.
I to jest nietoperzyca róż, która bardzo dokładniej zaprezentowała się w grze Sonic Adventure 2. <clears throat> Jako epizodyczny bohater. Bohater, przepraszam. Co ja mam z tym angielskim normalnie? Tu było takie cięcie i zdobywamy artworka. I właśnie, tu jest pierścień, którego bardzo nie lubię zdobywać. Popatrzcie. Widać dobrze, wszystko leci. Zaraz użyję boostu. I właśnie, tu trzeba perfekcyjnie nacelować na ten środek, żeby zdobyć ten pierścień. I wielu ludziom się to nie udało. Tak więc, to jest koniec tego odcinka, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Sonic Generations.